Te chwile zmieniają życie. Zaczynamy. Firmy tworzą iluzję, którą kupujemy każdego dnia. Gloryfikacja niektórych ludzi. Większa część ludzi wykonuje prace proste i nie wymagające wielkiego wysiłku umysłowego. Jednak można zauważyć, że niektórzy mają przerośnięte mniemanie o sobie. Często bywa tak, że sekretarka jest w swoim mniemaniu najważniejszą osobą w firmie. Nie chcę tutaj dzielić ludzi na mniej i bardziej ważnych. Chodzi o to, że szacunek trzeba mieć najpierw do siebie, aby inni mieli szacunek do nas. Niektórzy wolą prawdę, a w tej postawie prawdy nie ma, ponieważ tworzy się sztuczny wizerunek dla pieniędzy, a później dopiero dla swojej satysfakcji. Niektóre działania znanych ludzi są w jakimś stopniu gloryfikowane przez pozostałych ludzi. Gadające głowy otaczają nas zewsząd. Radio, telewizja, internet, gazety. Czy te gadające głowy, które tylko udają, że pracują? Te chwile zmieniają życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.